Witam serdecznie, to jest Henryk Kochanowski.
Proszę, halo, halo! Zabierzcie mnie!
Zachęcam Was zasubskrybować mój kanał ta postawić lajki. Pozdrawiam!
Tak?
Ja, tak.
No zobacz, co się stało tutaj z tymi ludźmi. A, wypadeczek. Wypadeczek. No dobrze. Tak pani będzie mówiła po angielsku, to ja poproszę.
Nie, mogę mówić po polsku i możesz mówić mi na ty.
Jak mu będziesz mówiła po angielsku, to poproszę pana policjanta i od razu on cię uspokoi.
I think that he will look at me and he will say something like...
Zabieram. Tak?
Yeah, he will say something like, okay.
Okej. Dupeczka, fajnie.
I can tell, I can, oh my God, there is an empty car. I can say,
A jak ty powiedziała? Car?
Car, yeah.
A car, okej, to ja już Spoko, ja już pomyślałem sobie, że jest z Brytanii i pochodzisz, okej, Brytanii.
It's an empty car. Tak, ja jestem z Brytanii. No, I'm from, jestem z Polski.
Co się
A czy mam mówić po polsku?
Po polsku, po polsku.
Proszę, Halo, halo! Zabierzcie mnie! <laughs> They looked at us.
No jasne, że będą patrzeć. No dobra. Koleżanka, dlaczego jesteś taka niezadowolona? Bo widzę.
Chce mi się spać.
A ty jak masz na imię?
Sylwia.
Jak?
Sylwia.
Sylwia, <laughs> jasne, z trzeciego razu doszło. Jakaś koleżanka imprezowa, a ty niezbyt, ja tak rozumiem, tak?
Jestem już zmęczona.
Why you close the window?
Ta przestań gadać.
I love I love this.
Bo my pojedziemy.
I love summer.
My pojedziemy z Sylwią.
I love spring. No, I love spring.
Bardzo się cieszę. Zaraz już summer.
I love When I'm coming, yeah. I love summer.
Zaraz już lato.
When I'm coming and when I see, like, You know, it's already a day.
When I coming. Okej.
I love it. When <laughs> I already finish the night and it's already the day. I love it. Like I'm already to drink more.
No ja Ja gratuluję. A co, jutro?
I want to drink more. I think that I come home and I drink some more beer and I can start party again.
Okej. A Sylwia z tobą idzie?
Nie, idzie spać.
Sylwia, I think she's old enough. <laughs> She's old enough to go to sleep.
Sylwia nie.
You have to have a bath. I met a guy, a nice guy.
Zobacz, jaka ona już śpiąca. O nie.
Yeah, I can
W moim samochodzie niebezpiecznie spać.
Jak długo jesteś w Polsce?
9 lat.
O, to umiesz mówić po polsku super.
No ja to lepiej, ja zaraz będę mówił, że lepiej za ciebie potrafię.
pewnie.
Bo tylko angielski, tylko angielski od ciebie słyszę.
Cudownie. No.